Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie artystę i życzliwą mu publiczność oraz członków naszej Rady Programowej. Ja chciałem tylko taki krótki komentarz do tej wystawy, a o istocie rzeczy w zastępstwie pana Krzysztofa Stanisławskiego powie nasza pani Ania <clears throat> Podsiadły. Otóż ten projekt Szklane Paciorki to ostatni, ostatni projekt Sylwestra Ambroziaka, który w Muzeum Rzeźby Współczesnej, w Centrum Rzeźby Polskiej ma jak gdyby swoją kulminację, czyli zakończył takie tournée po wielu znaczących i ważnych instytucjach w kraju, między innymi w Poznaniu, w, w Bydgoszczy, w Bielsku-Białej. Jakieś frakcje wywędrowały również za granicę, ale w całej okazałości właśnie prezentuje się, i takie jest moje przynajmniej przekonanie, najlepiej właśnie w kontekście naszej sali monumentalnej w muzeum, która dokłada jakiś szczególny kontekst do, do tych prac. Mogę powiedzieć, i artysta mi przyzna chyba rację, że w, w dużym stopniu to, co Państwo będziecie mogli niebawem obejrzeć, powstawało w różnych fazach i etapach właśnie tutaj w Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku na przestrzeni, znaczy w okresie poprzedzającym uruchomienie tej, tej wędrownej wystawy. <clears throat> To jest oczywiście dla nas powód do zadowolenia, bo artysta jest genetycznie związany w jakimś sensie z Orońskiem już od czasów swoich studenckich. Tutaj przyjeżdżał wielokrotnie, tutaj uczestniczył w sympozjach kuratorowanych przez pana Krzysztofa Stanisławskiego Notoro. Tutaj powstało wiele jego realizacji, między innymi tak ważna praca jak cykl Jeździec Polski, który był dyplomem artysty. Nie, dyplomem nie był. Dyplomem nie był, bo to było kuszenie świętego Antoniego, przepraszam. <clears throat> Natomiast mieliśmy już okazję wielokrotnie pokazywać twórczość Sylwestra Ambroziaka i tym bardziej cieszy, cieszymy się właśnie na, na tą okoliczność, że, że ta kulminacja, jak mówię, tego projektu mogła znaleźć tutaj swoje miejsce. Jednocześnie w momencie, kiedy rozmawialiśmy o, o jeszcze planowanych wydarzeniach, nasza instytucja opracowała pod względem edytorskim i redakcyjnym bardzo poważną monografię, która wyczerpuje całokształt dotychczasowych osiągnięć autora i dzisiaj jest <clears throat> może trochę spóźniona w czasie, ale w naszych okolicznościach uzasadniona również prezentacja tej publikacji, o której być może będzie okazja powiedzieć, a na pewno jest do, do obejrzenia i ewentualnie do zakupienia.
Muszę też podzielić się taką osobistą refleksją, bo <clears throat> mamy nasze relacje takie koleżeńskie, towarzyskie i przyjacielskie z artystą naprawdę od wielu lat. Jesteśmy pełni podziwu dla jego determinacji, samodzielności, konsekwencji artystycznej. I jest to jeden z tych przykładów takiej koegzystencji właśnie artysty, instytucji, którzy znaleźli płaszczyznę i porozumienia, i dialogu, i bardzo cieszymy się, że możemy przyczynić się do promocji tej twórczości w kraju, ale i również za granicą. To z mojej strony wszystko. Dziękuję. Oddaję głos pani Ani.
Dzień dobry Państwu. Kuratorem projektu tej wystawy jest pan Krzysztof Stanisławski. Niestety jest chory, więc dzisiaj nie mógł być. W zastępstwie postaram się nakreślić kilka zdań. Zacznę może od retrospekcji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku niemiecki pisarz Hermann Hesse wydał ostatnią swoją powieść zatytułowaną Gra szklanych paciorków. Akcja tej powieści toczy się w bliżej niesprecyzowanym czasie w jednej z prowincji centralnej Europy. Na mocy dekretów prowincja ta, dekretów politycznych prowincja ta zarezerwowała sobie egzystencję na poziomie intelektualnym, natomiast ograniczono tam zupełnie do minimum sprawy technologii i życia ekonomicznego. Akcja, miejscem akcji jest dom zakonników, intelektualistów, którzy prowadzą szkołę, uczą chłopców i jednocześnie odbywa się tam gra szklanych paciorków. No, natura tej gry pozostaje nieuchwytna. Gra wymaga bardzo szczegółowych studiów z zakresu muzyki, matematyki i analizy historii kultury. W gruncie rzeczy ta gra szklanych paciorków jest taką abstrakcyjną syntezą, symbiozą wszystkich nauk i sztuk. Jest ona inicjowana kreowaniem przez graczy takich głębokich odniesień pomiędzy pozornie niezwiązanymi ze sobą tematami. I tu chciałabym wkroczyć na obszar dzisiejszej wystawy Sylwestra Ambroziaka, która zatytułowana jest Gra szklanych paciorków. Artysta, jak sam mówił, zainspirował się tytułem i myślę też, że w warstwie semantycznej odnosi się w jakiś sposób do tej powieści. Aktualna wystawa prezentuje tematy i problemy, które pozornie są tylko ze sobą niezwiązane. Myślę, że tworzy się na sali galerii taki spektakl, który łączy rzeźbę, obraz, dźwięk i wideo. Artysta, który do tej pory pracował, zajmował się rzeźbą, instalacją, rysunkiem, Od kilku lat wprowadza do swoich prac animacje, takie eksperymentalne animacje filmowe, które tutaj będziemy mogli zobaczyć. W Orońsku są one, że tak powiem, po raz pierwszy debiutują. Sylwester Ambroziak posługuje się figuracją jako nośnikiem znaczeń, natomiast stara się iść drogą tradycji, którą wzbogaca od niedawna o nowe media. Ja poproszę o wypowiedź na temat idei wystawy samego artystę, natomiast ze swojej strony i ze strony centrum i całej ekipy chciałabym podziękować za bardzo miłą współpracę, powiedzieć, że artysta jest bardzo konkretny, wie, czego chce i wie, jak chce zaprezentować swoje prace. I myślę, że to, co zobaczymy na sali, ten cały, cały ten spektakl na pewno pozostanie na długo w pamięci wszystkich. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że <clears throat> jesteście tutaj razem ze mną. Zacznę może od podziękowań, bo, bo, bo o wystawie specjalnie nie chciałbym mówić, bo za chwilę zobaczycie Państwo sami. Wejdziecie w ten świat trochę dziwny, trochę nierzeczywisty, ale myślę bardzo realny i dotykający tego, co jest tu i teraz, co się dzieje obecnie. Serdecznie dziękuję, tak jak pan dyrektor powiedział, <clears throat> rzeczywiście jestem związany z, z tym miejscem właściwie od studiów. Tutaj powstała większa część tej prezentacji dzisiejszej. Te największe prace, które powstawały przez kolejne trzy lata tutaj pobytu, właściwie ciężkiej takiej fizycznej pracy, pracy, ale to rzeczywiście był mój wybór. <clears throat> Odrzucałem wszelką pomoc. Chciałem się, nie wiem czy sprawdzić, ale, ale chyba coś w tym jest. Oraz filmy. Filmy, które jeden z nich tutaj po lewej stronie zaraz będzie miał swoją prapremierę. Właściwie on jest świeżutki jeszcze. Wczoraj jeszcze był montowany tak naprawdę. Sam jestem ciekaw, jak to wszystko <clears throat> zagra, jaka będzie państwa, jakie będą Państwa odczucia. Jest to, jest to dla mnie kolejne doświadczenie. Jeszcze raz bardzo dziękuję dyrekcji, która mnie tak tu życzliwie przyjmuje za każdym razem i, i mogę rzeczywiście liczyć na, <clears throat> na nie taką pomoc, ale nie, nie tylko, że tak powiem, rzeczową, fizyczną, ale takie wsparcie, wsparcie duchowe. Czuję tutaj. Może te czakramy, które tu się znajdują, rzeczywiście wytwarzają taką magię, która sprzyja i, Sprzyja pracy i, i wzajemnym stosunkom, relacjom. Pewnie nie będę przedłużał, bo, <clears throat> bo wystawa czeka. Jeszcze raz dziękuję i, i zapraszam do podzielenia się refleksją. Przepraszam, <laughs> powinienem podziękować mojemu przyjacielowi Grzegorzowi <clears throat> Stępniakowi, który jest właściwie współautorem tej wystawy, jest autorem animacji i współpracował z, z, z dźwiękiem też razem i myślę, że to wszystko tu tworzy, tak jak pani Ania już wspomniała, rodzaj spektaklu, bo wszystko, każda część składowa jest istotna. Szkoda, że nie ma pana Stanisławskiego, który, który był takim dobrym duchem i, i, i właściwie pomysłodawcą i tej publikacji, którą państwo będą mieli okazję zobaczyć. Ale trudno, <laughs> tak się dzieje, choroba nie wybiera. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam do obejrzenia wystawy.